Powiedz babci, gdzie wczoraj byłeś z tatusiem? W burdelu. Pierwszy raz.
Piątek, piąteczek, piątunio, ale to nie znaczy, że mamy przerwać dietę. Możemy za to wlać kieliszeczek wódki. <laughs> Oj, przelało mi się.
Kurwa, skończył się nam bimber.
Wezmę ostatniego loda z zamrażalki. Taki chuj, spróbuj tylko otworzyć tę lodówkę. Kurwa! Mój lód i go wezmę! Jak go kurwa ruszysz, tak ci zajebie luja, że 2 tygodnie będziesz na intensywnej leżał.
Jeszcze Polska nie umarła, kiedy my żyjemy. Co nam obca moc wydarła.
Wstawaj, kruszynko, wstawaj, dziewczynko, wstawaj z piskiem, walisz piwskiem. Menelico, menelico, marsz do pracy. Menelico, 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 a chuj.
Ode diszkonta.
Ty, on chyba szuka kogoś do trójkąta.
Aj, sika malako.
Widziałeś, jak ktoś komuś siusiaka pakuje w kakao?
Nie, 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 sika malako in konta. Nie wiem, co pierdolisz, ale na żadnego trójkąta ani wpychanie w kakao ja się nie zgadzam. Powinieneś zgłosić kradzież karty kredytowej na policję i zadzwonić do banku o nową, rozumiesz? Nie ma takiej opcji. Podaj mi chociaż jeden dobry powód, dlaczego nie? Bo złodziej wydaje mniej hajsu niż ty. Jesteś jebnięty.
Allahu Akbar! Zamknij ryj!
Kurwa, jak ja mogłem zapomnieć? What durak.
Halina! Piwo mnie jedno weź!
Jeszcze jeden, jeszcze raz.
Na górze róże, na dole zima, miałem 4 piwa, już ich nie ma.
Lewa noga z półobrotu i pyk, klapkiem w dziąsło, dobita kolanem w kochane z łokcia na czaszkę i ciapunkst palec zagłady.
Pół, kurwa, fame MMA musy.
Ty pa, twojemu staremu znowu odjebało.
Co my tutaj mamy? To urwane, to zjebane, to połamane, a tego to w ogóle nie ma. Jestem już umówiony z mechanikiem. Dowód poproszę. Proszę. Będzie 1000 złotych. Dobra, rób pan. Tamten mechanik za robotę chciał 2000. Nie jest już potrzebny. Uwolnić. I wyjebać go do oceanu. Kurwa.
Ale zajebiste ciastko, om, niom, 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 niom. A się matka postarała, wyszło zajebiste, om, niom, niom. A wchodźcie we mnie, skurwysyny, om, niom, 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 niom. No tu jeszcze trochę zostało, om, niom, niom. Nie może się zmarnować, om, niom, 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 niom.
Jak to nie idziesz pić?
Normalnie.
No dawaj tylko na jedno piwko.
Powiedziałem, że nie piję. Halo?
Ze mną się nie napijesz?
Andrzej, kurwa!